To nie ja byłam Ewą, to nie ja skradłam niebo. Nie dodawaj mi win, to nie ja, to nie ja, nie ja jestem Ewą.
Brawo. Dawno czegoś takiego nie słyszałem. Zrobisz zajebistą karierę, rozumiesz, dziewczyno?
Dziękuję, bardzo się cieszę, że się panu podobało.
Ja również, natomiast musisz poczekać chwileczkę, bo mam jeden bardzo ważny telefon do wykonania. Halo? Posłuchaj, mam petardę, rozumiesz? Szykuj kontrakt i to naprawdę gruby kontrakt. Dzwoń po tego dyrektora z Londynu, on ma to osobiście zobaczyć, nic mnie to nie interesuje. W tym momencie tak. Czekam. A powiedz mi, mam jeszcze jedno pytanko. Ty umiesz śpiewać po angielsku?
Tak, oczywiście, jasne.
Dobrze. Hello, Mr. Smith.
Hello.
I've got something special for you.
My name is Magdalena. Ja live in Kielce. Lubię singing very much.
This girl gonna charm you, for sure.
I hope so. So let the girl show what she can do.
Magda? Gotowa? To jest nasz dzień. To jest ta chwila. Jesteśmy jedną rodziną, pamiętaj. Jedziesz.
I can't live to live without you. I can't live, I can't live anymore. I can't live to live without you. Can't live anymore.
Warto uczyć się języków, dlatego chcemy pokazać Ci, w jaki sposób można uczyć się ich poprzez zabawę. Kliknij teraz w link w opisie i weź udział w naszym 7-dniowym bezpłatnym wyzwaniu językowym. Dzięki niemu dowiesz się, że nauka języków może być przyjemna i zabawna.
This is true.